Czytanie z księgi proroka Sofoniasza. Wyśpiewuj, córo syjońska, podnieś radosny okrzyk, Izraelu. Ciesz się i wesel z całego serca, córo Jeruzalem. Oddalił Pan wyroki na ciebie, usunął twojego nieprzyjaciela. Król Izraela, Pan, jest pośród ciebie. Nie będziesz już bała się złego. Owego dnia powiedzą Jerozolimie: nie bój się, Syjonie, niech nie słabną twe ręce. Pan twój Bóg jest pośród ciebie, mocarz, który zbawia, uniesie się weselem nad tobą, odnowi cię swoją miłością, wzniesie okrzyk radości. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pieśń nową Panu, radośnie śpiewajmy.
Pieśń nową Panu, radośnie śpiewajmy.
Sławcie Pana na cytrze, grajcie mu na harfie o 10 strunach, śpiewajcie mu pieśń nową, pełnym głosem śpiewajcie mu wdzięcznie.
Pieśń nową Panu, radośnie śpiewajmy.
Zamiary Pana trwają na wieki, zamysły Jego serca przez pokolenia. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem, naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie.
Pieśń nową Panu, radośnie śpiewajmy.
Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Radujcie się w Nim nasze serca, ufamy Jego świętemu imieniu.
Pieśń nową Panu, radośnie śpiewajmy.
Emmanuelu, nasz Królu i Prawodawco, przyjdź nas zbawić, nasz Panie i Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Oto słowo Pańskie.
Tobie, Chryste.
Kochani, powiedzieliśmy sobie wczoraj podczas naszego pierwszego dnia rekolekcji, że możemy wiele nauczyć się od Maryi. Możemy nauczyć się od niej słuchania, możemy nauczyć się od niej posłuszeństwa, bycia pokornym, szukania woli Bożej, wypełniania jej w naszym życiu. Ale możemy się również nauczyć od Maryi przeżywania niepowodzeń, cierpień, trudności. I wreszcie Maryja uczy nas, jak przeżywać nasze codzienne życie, aby spotykać w nim Pana Boga. Jak czynić, jak działać, aby nawet najprostsze nasze posługi, czynności mogły być jakby modlitwą, przybliżać nas do Pana Boga. Dlaczego to wszystko się dzieje? Ponieważ Maryja jest błogosławioną. Słyszymy dzisiaj to słowo kilkakrotnie. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Błogosławiony jest owoc Twojego łona. Błogosławiona jesteś Ty, któraś uwierzyła, że spełnią Ci się słowa powiedziane przez Pana. A więc widzimy, że Maryja doświadcza bardzo osobliwego, niezwykłego, przemieniającego błogosławieństwa, tak wielkiego, że Elżbieta rozpoznaje w niej Matkę Pana. I cała ta nasza historia, do której się zbliżamy, historia Narodzenia Pańskiego, to jest historia, która chce nas przebłogosławić, ubłogosławić. Innymi słowy, po polsku mówiąc, uczynić szczęśliwymi. A przecież wiemy, że w naszym życiu jest dużo sytuacji, które czynią nas nieszczęśliwymi, które właśnie zabierają, wysysają z nas to szczęście, tą radość. A zatem potrzeba nam, moi kochani, jest to cel tych naszych dni skupienia, szukać Pana Boga, który daje nam błogosławieństwo. W tym szukaniu Pana Boga, w tej tęsknocie za Panem Bogiem, bardzo pomagają nam właśnie ludzie, którzy doświadczyli Jego obecności. Pierwszą osobą, tak jak powiedzieliśmy, jest Matka Boża, ale zaraz obok niej Pan Bóg stawia w tę historię postać niezwykłą. Niezwykłą. Chyba tak dla równowagi, skoro mówimy o świętości kobiety, patrząc na Maryję. Aczkolwiek wiemy, że Matka Boża daje przykład świętości nie tylko dla kobiet, ale dla nas wszystkich. Ale obok ta postać, którą Bóg stawia w tej historii Maryi Dzieciątka, postać niezwykła, ponieważ odgrywa bardzo, bardzo ważną rolę, to oczywiście święty Józef.
Od lat trudno mi pogodzić się z faktem, że na obrazach i w rzeźbach i w tej ikonografii, przedstawieniu świętego Józefa dominuje często postać starego mężczyzny. Długa broda, przygarbiony, długie włosy, siwy, taki starszy. Kochani, jest to pewna tradycja pokazania, że Józef był takim dziadkiem troszkę, żeby uwypuklić, że Maryja była dziewicą, że tam między nimi nic nie było, czyli najprościej pokazać to, że Józef był stary i Józef stary i Józef stary, no pielęgnuje, też śpiewamy. Niepoprawna wersja, i Józef święty. Nie mówmy już ciągle na tego Józefa stary, albowiem wierzę, że Maryja miała dobry gust i zakochała się w mężczyźnie postawnym, przystojnym i bardzo sympatycznym. A przede wszystkim nie chodzi tu o to, że był stary. Na pewno był starszy niż Matka Boża. Na pewno, ponieważ miał już pewne doświadczenie, historię, ale nic nie wiemy z Pisma Świętego, czy Józef był młody, czy stary. To już są wymysły ludzkie. Pewne historie nam o tym opowiadają, ale w Piśmie Świętym nie ma ani słowa na temat tego, czy Józef był starszy, czy młodszy. No, przyjmujemy, że był starszy niż Maryja. A więc był mężczyzną doświadczonym, mężczyzną konkretnym, z zawodem. Cóż to za zawód? No przywykło się mówić na niego cieśla. W języku greckim w Ewangelii pada tam słowo tekton i jest to bardzo ważne słowo. To słowo tekton nie ma nic wspólnego z tekturą, ale ma coś wspólnego z pracą. Otóż tekton po grecku to właśnie człowiek, który umie pracować w drewnie. Ale Homer, wiecie, taki starożytny poeta grecki, używa tego słowa na określenie ludzi, którzy tak samo umieją dobrze zrobić piękne rzeczy z drewna, jak i zbudować cały dom z drewna. A więc krótko mówiąc, bardzo uzdolnieni, bardzo pracowici i powiedzielibyśmy tak po ludzku obrotni, złota rączka. Józef złota rączka. I myślę, że historia nam jasno pokazuje, że tak rzeczywiście u świętego Józefa było. Proszę, zobaczcie, że kiedy anioł już mówi mu o tym, żeby wziął Maryję do siebie do domu, a więc dokończył procesu narzeczeństwa i małżeństwa, i potem przychodzi ten spis, o którym będziemy słyszeli, i muszą wyruszyć tam, gdzie Józef się urodził, czyli do Betlejem. No, wiemy dobrze, że oni już stamtąd nie wracają do domu, ponieważ co się dzieje? Anioł przestrzega ich przed Herodem i uciekają do Egiptu. W Egipcie zaczynają od nowa. Po kilku latach anioł mówi: wracajcie, wracają. Ile razy, panowie drodzy, bo to szczególnie tutaj do naszych uzdolnionych panów się tyczy, wyobraźcie sobie zwijać i rozwijać swoją firmę.
No powiedzmy, że rzeczywiście ten Józef jest cieślą, zbudował sobie pewną klientelę, tak jak jeśli jesteśmy w usługach, to wiemy dobrze, jak ważne mieć odbiorców naszej pracy. I nagle anioł przychodzi do ciebie i mówi, słuchaj, wyjeżdżasz do Kalifornii, bo tam będzie bezpiecznie. I zabierasz się ze swoją małżonką, zbierasz swój cały warsztat, wyjeżdżasz do Kalifornii, gdzie nie znasz nikogo. Zaczynasz jakby budować swój geszeft, swoją firmę od początku. I zaczynasz pracować od nowa, łapać klientów, kontakty, wizytówki, no nic innego, tam wtedy też tak było. Trzeba było znaleźć odbiorców swojej pracy. Po czym parę lat później anioł przychodzi do ciebie i mówi, już odeszli ci, którzy czyhali na życie dzieciątka, wracasz do Connecticut. I wracasz, rozpoczynając od nowa. Zobaczcie, co w tym życiu świętego Józefa jest takie charakterystyczne. O czym chcemy dzisiaj tak sobie bardzo powiedzieć? Czego nas ten święty Józef uczy? Na pewno tego, że był bardzo zaradnym mężczyzną. Na pewno tego, że był bardzo opiekuńczym. Na pewno tego, że bardzo kochał swoją rodzinę. Myślę, że nie było tam z jego pracy niezwykłych kokosów finansowych, bo ten pracujący w drewnie aż tak dużo nie zarabiał. Ale był uczciwym człowiekiem, o czym Pismo Święte mówi, prawym, praworządnym. A zatem ludzie lgnęli do niego. Ale przede wszystkim święty Józef jawi się nam w Piśmie Świętym jako opiekun. Ten, któremu została powierzona wielka odpowiedzialność. Świadomie mu robi to, czyni to, co Pan Bóg mu każe czynić. I w tym jest bardzo podobny do Maryi. Pamiętacie, powiedzieliśmy sobie wczoraj, że Maryja nie tyle mówiła, co czyniła. A Józef to jeszcze ciekawszy przypadek. Jak wiemy, w Ewangelii nie ma ani jednego słowa zanotowanego, które miałby Józef wypowiedzieć. Józef to człowiek pełen milczenia. To milczenie w Ewangelii jest najbardziej przejmującą formą aktywności świętego Józefa. On nic nie mówi. Dlaczego nic nie mówi? Bynajmniej nie dlatego, że nie ma nic do powiedzenia, bo myślę, że ma bardzo wiele nam do powiedzenia. Ale być może wobec tych wszystkich tajemnic Słowa Bożego, które staje się ciałem, brzemienności Maryi za sprawą Ducha Świętego, tych wszystkich wydarzeń jego życia, jemu jakby odebrało mowę. On w pokorze, kłaniając się przed tymi tajemnicami, po prostu wolę Bożą wypełnia. Moi drodzy, czegoż się możemy nauczyć od milczącego Józefa?
Bardzo ważna rzecz, którą bym chciał dzisiaj tutaj nam przybliżyć. Przede wszystkim święty Józef uczy nas słuchania. Aby bardziej słuchać niż mówić. Boże mój, jakie to trudne. Zobaczcie, ile w naszym życiu niepotrzebnych słów. Jak my często mówimy i jak my często mówimy byle jak. Byle jak o innych, byle jak o sobie, o niczym. Jak my często nadużywamy naszego języka, używając słów brzydkich, haniebnych. Już nie mówię o przekleństwach, ale o najróżniejszych wulgaryzmach, wtrąceniach, jak my bardzo nasz język ranimy, wypowiadając często bezmyślnie potok słów, nad którym jakbyśmy w ogóle nie panowali. Jeżeli ktoś się uważa za człowieka religijnego, mówi apostoł Jakub, lecz łudząc swoje serce nie powściąga swego języka, to pobożność jego pozbawiona jest podstaw. Zobaczcie, jak mądre słowa mówi Pismo Święte o nadmiernym gadulstwie, o plotkarstwie, o obmowie, o najróżniejszych tworach naszego języka, które wcale nie są dobre. Z tych samych ust, mówi święty Jakub, wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak być nie może, bracia moi. Jeśli kto nie grzeszy mową, jest mężem doskonałym, zdolnym utrzymać w ryzach także całe swoje ciało. Księga Przysłów mówi, nie uniknie się grzechu w gadulstwie. A Księga Psalmów mówi, Panie, postaw straż przed ustami moimi, pilnuj drzwi warg moich. Zobaczcie, w jak konkretnych słowach Pismo Święte mówi o ludzkiej mowie. Jak bardzo Słowo Boże przestrzega nas przed gadulstwem, przed nieumiarkowaniem języka, przed niepowściągnięciem tego, o czym i o kim mówimy. Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ słowo raz wypowiedziane już idzie w świat. Przecież znamy tę sytuację z naszego życia, że coś nam się wymsknęło, a potem żeśmy tego bardzo żałowali. Próbowali to odwrócić, naprawić, ale nie było łatwo. Przez lata całe niektóre rzeczy się ciągną za nami przez to, że nie opanowaliśmy własnego języka. Milczący Józef jest tutaj, kochani, bardzo konkretnym przykładem człowieka, który bardziej słucha niż mówi, który nie mówi o rzeczach niepotrzebnych, a jeśli już, myślę, że Józef mówił, ale mówił o tym, co święte.
W starożytnej Grecji był filozof i myśliciel Sokrates, który miał reputację człowieka wielkiej mądrości. Pewnego dnia ktoś przyszedł do Sokratesa i powiedział mu, i my to znamy: wiesz, co ja właśnie usłyszałem o twoim przyjacielu? Znamy takie sytuacje. Ktoś ma dobrego newsa o kimś. Najlepiej jest, najciekawsze jest, jak to jest o kimś. A jeszcze jeżeli znamy tą osobę, a jeśli to jest jeszcze osoba znana, no to ten news jest już bardzo ważny. Ty słyszałeś? Słyszałaś? Pani słyszała? No zobaczcie, jak często takie rzeczy się nam zdarzają. I cóż ten Sokrates mówi? Chwileczkę mówi. Zanim mi powiesz tego newsa, chciałbym wypróbować trzy sita. Wiemy, co to sito. Przesiewa się mąkę, przesiewa się ziarno. To, co dobre, przeskakuje, a to, co złe, zostaje. Trzy sita, mówi ten, co mu news przyniósł? Tak, mówi Sokrates. Zanim powiesz cokolwiek o innych, dobrze jest poświęcić trochę czasu na użycie sita. Jakiego sita mówi? Pierwsze sito, Sokrates mówi, to prawda, sito prawdy. Czy sprawdziłeś to, co chcesz mi powiedzieć? Czy jest to prawdziwe? Czy ten twój news, który właśnie usłyszałeś, jest prawdziwy? Czy to zgadza się z prawdą? Nie, ja tylko o tym słyszałem, odpowiedział. Bardzo dobrze, mówi Sokrates, więc nie wiesz, czy to prawda. A zatem zastosujmy drugie sito, sito życzliwości. Czy to, co chcesz mi powiedzieć o tym drugim człowieku, jest dobre? O nie, mówi tamten, wręcz przeciwnie. No, to jest atrakcyjność newsa. O dobrych rzeczach to tam się rzadko mówi, dużo ciekawiej się mówi o tych gorszych rzeczach. O nie, przeciwnie. Zatem Sokrates mówi, chcesz mi mówić o tym człowieku złe rzeczy, mimo że wiesz, że to mój przyjaciel? I jeszcze nie jesteś pewien, że to prawda? Może zatem zastosujmy jeszcze jedno sito, sito użyteczności. Czy to, co chcesz mi powiedzieć, komukolwiek przyniesie jakąś przysługę? Czy to jest przydatne? Czy to jest dobre? Nie, zupełnie nie. A zatem zakończył Sokrates, to, co chcesz mi powiedzieć, nie jest ani prawdziwe, ani życzliwe, ani pożyteczne. Dlaczego więc chcesz mi o tym opowiadać?
Kochani, trzy sita. Czy to, co mówimy o drugim człowieku, jest prawdziwe? Jak często zdarza się powtarzać rzeczy, o których gdzieś tam żeśmy usłyszeli, ktoś nam przekazał, a przecież nawet nie wiemy, czy to prawda. Czy to, co mówimy, jest życzliwe? Czy cokolwiek wnosi w moje życie, czy w życie drugiego człowieka? I wreszcie, czy przynosi dobro? Najmilsi, te trzy sita są bardzo ważne. I myślę, że ważne, że mówimy o tym w dzisiejszym naszym dniu rekolekcyjnym, ponieważ grzechy języka są plagą. Grzechy języka są biczem dziadowskim, jaki szatan uskutecznia na nasze dusze. Smaga nas tym. I dobrze wiemy, jak bardzo mamy z tym problemy wszyscy, ponieważ bardzo ciężko jest położyć kłódkę na swoje usta. Zastanowić się, czy to, co mówię, jest prawdziwe, czy jest życzliwe, wreszcie, czy jest dobre. I zostawię was dzisiaj z tymi trzema sitami Sokratesa i powrócę jeszcze na chwilę w naszym rozważaniu do świętego Józefa. Cóż jeszcze możemy się nauczyć od opiekuna świętej rodziny? Święty Józef i jego milczenie to nie jest jakiś protest ani narzekanie. Zobaczcie, ile rzeczy w jego życiu, mówiliśmy to wczoraj o Matce Bożej, przypomnijmy sobie teraz jeszcze o Józefie, ile rzeczy w jego życiu nie było takie, jakie by sobie życzył. Ile tam się wydarzyło rzeczy, które być może kompletnie przekreśliło jego plany na życie, jego marzenia, jego zamiary. Ale on nie narzeka. Raczej zakasa rękawy, żeby czynić to, co Pan Bóg mu mówi. Milczenie Józefa i jego wsłuchiwanie się w głos Boży to raczej czynne współpracowanie z Panem Bogiem. Zobaczcie, Bóg mówi mu, weź Maryję za swoją małżonkę, bierze. Bóg mówi, uciekaj do Egiptu, ucieka. Bóg mówi, wracaj do domu swego, wraca. U Józefa nie ma marudzenia, gderania, komplejnowania. U Józefa jest czyn. A zatem jest to patron bardzo ważnych naszych decyzji życiowych. I myślę, że warto zapraszać świętego Józefa do naszego życia, szczególnie do tych rzeczy w naszym życiu, które są trudne, aby wypraszał nam potrzebne łaski.
Wreszcie, moi drodzy, powrócę na końcu jeszcze do tej złotej rączki Józefowej. Józef to nie jest jakiś tam lelum polelum, ale konkretny mężczyzna, który potrafi wziąć się za bary ze swoim życiem. Tam nie ma ani biadolenia, ani użalania się, ani, tak jak powiedziałem, marudzenia czy gadulstwa. Jest czyn i to dobry czyn. Józef jest pracowity, solidny, obowiązkowy. Chciałby się powiedzieć, że dobrze zna się na swojej robocie. I takiego człowieka Pan Bóg powołuje na opiekuna Syna Bożego. Jeszcze jedna rzecz u Józefa jest ważna. Święty Józef to mąż rodziny. Święty Józef to opiekun świętej rodziny. Zatem w tym drugim dniu naszych rekolekcji adwentowych spoglądamy na nasze rodziny. Spoglądamy na wierność w tych rodzinach Panu Bogu. Na wierność temu, co Bóg nam daje. Ile w naszych rodzinach, w naszych domach wierności wobec Pana Boga. Ile otwarcia na to, co Pan Bóg nam mówi, czego od nas pragnie, do czego nas powołuje. Ile w tych naszych rodzinach zrozumienia, przebaczenia, wyciągniętej ręki w geście wybaczenia, przyjęcia. Ile w naszych rodzinach dobrych słów. Skoro mówimy o milczącym Józefie i o Maryi, są to na pewno ludzie wypowiadający dobre słowa. Jeszcze raz przypomnę, ile w tych naszych słowach dobra, życzliwości i prawdy. A zatem prosimy Józefa, który tak naprawdę, zobaczcie, w tych naszych rozważaniach, jak wydaje się i powinien się nam wydawać bliski. Taki nasz święty Józef. Nasz. Ten, który może nam wskazać drogę, pomóc. Który dobrze rozumie nasze problemy i pytania. Dlatego z ufnością uciekamy się do Ciebie, święty Józefie, we wszystkich naszych trudnościach i cierpieniach i w tym, co nas przytłacza. Racz nas wysłuchać i racz wziąć w swoje dłonie te nasze trudne, ważne i trudne sprawy, naszych rodzin, nasze pytania, nasze niepokoje, wszystko, co do Ciebie przynosimy. Spraw, abyśmy osiągnęli szczęśliwe, Zakończenie trudnych spraw naszego życia, zawierzając je dobroci Boga. I kochani, zapraszam Was dziś do adoracji Najświętszego Sakramentu. Kto zechce zostać po mszy świętej, pomodlić się jeszcze, abyśmy zawierzali świętemu Józefowi nasze sprawy. Nade wszystko zaś, moi kochani, nasze rodziny. Patrząc na świętego Józefa, patrzymy na nasze rodziny. Niech one, podobnie na wzór świętej rodziny z Nazaretu, będą miejscami dobra, życzliwości i łaski.